Cześć dziewczyny! Dziś chciałabym zaprosić Was na test wyjątkowego sprzętu do stylizacji i pielęgnacji włosów. Dlaczego wyjątkowego? Zobaczcie materiał i przekonajcie się same. Ja jestem Maja Adamiak, a to seria BeautyMe na kanale Media Expert. Aha, i zobaczcie ten film do końca, bo przygotowałam dla Was niespodziankę. No dobrze, do rzeczy. Sprzęt, który chcę Wam zaprezentować, to prostownica Remington Shine Therapy Pro, która nie tylko zapewni Twoim włosom bezpieczną i efektowną stylizację, ale również zadba o ich pielęgnację i gwarantuje maksymalny blask. Chcecie wiedzieć, jak to działa? Sprawdzamy. Prostownica Remington Shine Therapy Pro to połączenie trzech innowacyjnych technologii opracowanych specjalnie z myślą o Twoich włosach. Po pierwsze, pielęgnacja, bo to jest przecież najważniejsze. Płytki tej prostownicy zostały zaprojektowane w taki sposób, że podczas prostowania wydobywa się z nich olejek arganowy, który wygładza pasma włosów, odżywiając je oraz czyniąc zdrowymi i silnymi. Po drugie, koniec z elektryzowaniem włosów. Wiem, wiem, ja też tego nie znoszę. Ale dzięki prostownicy Remington Shine Therapy Pro możecie pozbyć się tego problemu raz na zawsze. A to dzięki technologii Super Ionic, czyli podwójnej jonizacji, która skutecznie zapobiega efektowi elektryzowania. Po trzecie, gładkość, na jaką zasługujesz. Jeśli lubisz, gdy Twoje włosy są idealnie proste i gładkie, to ta prostownica jest dla Ciebie. Równomierna dystrybucja ciepła gwarantuje idealne wygładzenie kosmyków od nasady aż po końcówki, a dodatkowa funkcja turbo wyprostuje nawet najbardziej niesforne loki i zapewni trwały efekt przez cały dzień. A przypuśćmy, że zaspałaś, której z nas się nie zdarzyło, i w ekspresowym tempie musisz przygotować swoją fryzurę do wyjścia. Co wtedy? Remington Shine Therapy Pro również przybywa Ci z pomocą. Nagrzewa się w zaledwie piętnaście sekund, a sygnał dźwiękowy informuje o gotowości do pracy. Prostownica posiada również wbudowaną funkcję pamięci. Co to znaczy? Że nie musisz przypominać sobie ulubionych ustawień, bo prostownica robi to za Ciebie. Warto dodać, że prostownica Remington w maksymalnym stopniu dba o Twoje bezpieczeństwo. Dzięki inteligentnemu systemowi blokady temperatury sama ustawisz stopień nagrzania płytek. A jeśli modelujesz włosy w pośpiechu, a potem całą drogę do pracy zastanawiasz się, czy włączyłaś prostownicę, to ja. To teraz wreszcie będziesz mieć spokój. Prostownica Remington Shine Therapy Pro wyłącza się automatycznie po sześćdziesięciu minutach działania. No dobrze, to na koniec wspomnę jeszcze, że prostownica jest mega wygodna w użyciu, jeśli, tak jak ja, podczas modelowania włosów robisz dziesięć innych rzeczy, to długi i obrotowy kabel zapewni Ci maksimum wygody. Podsumowując, Remington Shine Therapy Pro to wyjątkowa prostownica, której nie może zabraknąć w Twoim domu.
Pielęgnuje i odżywia Twoje włosy. Zapewnia im naturalny blask i gładkość. Gwarantuje idealnie proste kosmyki na nawet najbardziej zakręconych włosach. Jeśli Ty też chcesz mieć piękne, odżywione i idealnie proste włosy, wystarczy, że klikniesz tutaj i sprawdzisz super ofertę na prostownicę Remington Shine Therapy Pro w Media Expert. Nie zapomnij o subskrypcji kanału i zostawieniu łapki w górę. Kolejne materiały już wkrótce, przecież nie możesz tego przegapić. Ok, a teraz obiecany konkurs, w którym do wygrania karty bonusowe na zakupy w Media Expert. Co trzeba zrobić? To proste. Wystarczy, że w komentarzu na dole napiszesz dwa rymowane wersy o prostych włosach. Do dzieła i powodzenia. To tyle ode mnie. Widzimy się w następnym materiale. Pa!